Zatrzymaj się na chwilę, przystań, usiądź i poczuj, co mówi do ciebie twoje ciało. Być może chce zwrócić twoją uwagę na coś od dłuższego czasu, ale ty zagłuszasz ten przekaz. A więc zatrzymaj się, zamknij oczy i weź dwa głębokie oddechy. Co czujesz? Może jakieś napięcie, ból czy ucisk? Rozluźnij swoje barki, ramiona, szczękę. Puść to, co uciska cię w brzuchu. Rozluźnij swoje pośladki i uda. Gdzie czujesz, że puszcza najwięcej napięcia? Właśnie tam puść jeszcze bardziej. Możesz w tym momencie opuścić gardę, przestać być w ciągłej gotowości i po prostu bądź ze swoimi emocjami. Przyjmij je i pozwól przepłynąć przez swoje ciało. Poczuj, jaka to ulga przestać być w ciągłym napięciu. Daj sobie i swojemu ciału odpocząć.